Jesteśmy na prezentacji nowego Forda Focusa, którego już można zamawiać, a w salonach pojawi się fizycznie na początku listopada. Ceny zaczynają się od pięćdziesięciu siedmiu tysięcy dziewięciuset dziewięćdziesięciu złotych. Samochód jest odnowiony na zewnątrz, jak i wewnątrz. Cała deska rozdzielcza została przeprojektowana, jest bardziej elegancka i bardzo ergonomiczna. Samochód jest wyposażony w nowe systemy wspierania kierowcy. Nowości pozostałe to nowe silniki jeden i pół litra EcoBoost i jeden i pół litra turbo diesel. Samochód również jest liderem, do tej pory był liderem, jeżeli chodzi o własności jezdne, i tutaj na tych pięknych drogach hiszpańskich mieliśmy się okazję przekonać, jak zespół inżynierów Forda jeszcze bardziej usprawnił zawieszenie tego samochodu.